Siemano, witajcie rozbitkowie, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już trzeci odcinek serii z Rafta, a na dzisiaj przygotowałem ekspansję na tę olbrzymią wyspę. Moi drodzy, patrzcie, tam ptak lata, kumacie to? No, szczerze powiem wam, że dzisiaj na pewno będzie się działo, kontencik będzie niezły, a na razie chyba pójdę spać, gdyż jest już ciemno. I w sumie wolałbym, boję się tego, że ta wyspa może mi odpłynąć, jak pójdę spać. No ale dobra, zobaczmy, jak to będzie. No, najwyżej się okaże tak, że, że budzimy się rano i tej wyspy już, już nie będzie. Jest ta wyspa nadal, super, super. Mam nadzieję jeszcze, że za chwileczkę się zrobi jasno. No i tak, na pewno chciałem sobie zrobić kotwicę, więc stwórzmy kotwicę, tylko gdzie tę kotwicę mogę zrobić? Ona gdzieś tutaj powinna być, co nie? E, zarzucana kotwica, tak, potrzebujemy linę. Lina stworzona i jeszcze wiosło chciałem stworzyć. Dobra, wiosło również mamy. No i moi drodzy, jest superancko. Teraz tylko musimy poczekać, aż podpłyniemy pod tę wyspę i będziemy mogli ją eksplorować. E, I teraz jeszcze jedna rzecz, która jest taka, moi drodzy, no pewna, pewna, to no musicie zostawić łapeczkę w górę oraz suba, bo jest to bardzo ważne i to dzięki wam mogę rozwijać tę serię. Weźmy sobie, sprawdźmy, jak ta kotwica będzie tutaj działała, bo jak widzicie, podpływamy sobie pod tę wyspę, już za, za chwileczkę tu będziemy, tylko boję się, o patrzcie, jakie tu są fale, ja cię kręcę, no masakra, masakra z tym. Yy, tu mamy nawet ładny brzeg, więc zróbmy sobie tak, że o, to będziemy mogli zrobić tak. Tylko boję się tego, że rekin, jak, z, jak za daleko, e, jak za daleko po prostu sobie zarzucę tę kotwicę, to będę miał za dużo tej, tego, tej wody, tej przestrzeni, żeby przejść. Więc zróbmy sobie tak. Podnieś i wrzucamy. Czy się udało? Wydaje mi się, że powinno się udać. No i chyba jest superancko, co nie? Trzyma się ta moja tratwa, jak na razie. No i będziemy lecieć na tę wyspę. Patrzcie, już mam dwie siateczki, zrobiłem sobie między, między odcinkami. Chyba jedną siatkę wam jeszcze pokazałem, ale drugiej nie miałem wówczas. Dobra, jemy sobie teraz. I no jestem bardzo ciekawy, co będzie na... I tu jakiś robak mi lata po wodzie. Co to jest? Ja cię kręcę. Muszę, muszę dzisiaj nagrywać odcinek z otwarty... To jest dzik, ale ten dzik się zmienił. Ja cię kręcę. Ty, on kiedyś był totalnie inny. Sprawdźmy sobie, co my tu możemy odłożyć do... Do mojej... Um, do mojego po prostu... Do mojej skrzynki. E, dobra, to na pewno odłożymy, to może też. Kamienna siekiera, to będzie potrzebne. E, oj, przepraszam, pies. Cicho bądź, Megi. Megi, cicho bądź. Dobra, muszę zamknąć to okno, bo jak ten pies będzie taki głośny, to będzie zaraz Lipton. E, Okej, chyba najważniejsze rzeczy mam ogólnie. Patrzcie, mogę sobie zebrać plony.
To, tak właśnie uczynię, bo w sumie szkoda, jakbym coś stracił. Widzę, że tu już ptak lata. Ja się tak boję tego, że, że coś się odwalę. W ogóle chyba powinienem wziąć jakąś wodę w butelce może, czy coś, żeby... No i wypiłem tą niedobrą. Dobra, tak sobie robimy. Weźmiemy sobie ten, ale ja wiem, że jak wrócimy, to już będzie ok. Dobra, sprawdzamy, co tu możemy zrobić tak ogólnie. Sprawdźmy, to mogę rozwalić, czy nie? Nie, nie mogę rozwalić niestety, ok. Muszę pamiętać, gdzie ta moja wyspa się znajduje. E... Ej, on kamień na mnie rzuca. Ej, dzik! Ja cię kręcę, ty! Co ty robisz? Chłopie, moi drodzy, tu jest hardcore, tu jest naprawdę hardcore i ja się obawiam o to, że ja niestety nie dam rady. Że będzie tak ciężko. Patrzcie. Ja cię kręcę, podaj się i odwróć, stracić dwa trzecie zapasów, zapisane się. Dobra, ale masakra się odwaliła. Aby się obudzić. Co tu się odwaliło w ogóle, ty? Ja nie myślałem, że aż, aż tak dostanę po łbie. No co? Czemu tak się wydarzyło? No nie, no, no nie gadajcie tak. Ale mi jest smutno, naprawdę, bo w sumie myślałem, że ja tutaj więcej zdziałam. No ten rzuca we mnie tymi kamieniami. To jest taka tragedia. Moi drodzy, to, jest, to już jest pierwszy dead w tej serii. Weźmy sobie, pójdźmy tam i sprawdźmy, czy ja mogę coś w ogóle... Mm, czy ja mogę coś wydobyć, bo to jest dla mnie najważniejsze. Jest ten dzik! Idź stąd, chłopie, zostaw mnie w spokoju. Co ja ci zrobiłem? Mogę tędy wejść? I hope so. No zostawcie mnie. No idzie ten dzik tutaj. Zostaw mnie. No i dosta... Co tu się odwala w ogóle, ty? Jeszcze mi tu... Zostaw skubańcu z moje siatki, które były naprawdę bardzo drogie. Dobra, ogólnie to uciekamy stąd, bo ja nie widzę tutaj przyszłości w tym, w tym co teraz chcę tutaj zrobić. Pierwsza ekspansja na wyspy została yy, wykonana nieprawidłowo. Niestety się nie udało. No co mam, mam więcej powiedzieć? <clears throat> No nie rzucaj we mnie tymi kamolami, bo ty jesteś jakiś crazy. Naprawdę. Będę musiał chyba czekać tu, żeby jeszcze troszeczkę sobie zdrowie podreperować. No ale wiecie co? Weźmy sobie po prostu, spadajmy stąd albo... No nie wiem, bo, bo jest mi naprawdę bardzo szkoda to, że, że tutaj już nie mogę zrobić więcej nic. No i wiecie, sprawdźmy sobie, czy ten dzik tam nadal jest, bo to jest, to jest w ogóle dziwne, że ten dzik tam cały czas na nas, na nas czyha. On czeka i czeka. Jakby...
Dobra. Dobra. Ej, jest tu! No co za skurczybyk walony! Co ja mu zrobiłem ogólnie, że on tak na mnie się rzuca? Wiecie, moi drodzy, co, co to może być? Dobra, ej, ogólnie ja mam to gdzieś, spadamy stąd. Miała być pierwsza ekspansja na wyspę, a wyszło tyle, co, co zwykle, czyli, czyli maniana. Odpływamy stąd, lecimy stąd. Ustawmy sobie inaczej ten... Czekaj, zrób to tak. Płyniemy gdzieś tam, bo to jest... To jest tragedia. Czemu takie coś się odwaliło w ogóle? Jest mi mega przykro, że mi się nie udało tutaj zwojować więcej. Więc wracamy sobie gdzie, gdzieś indziej i, i szukamy jakiejś lepszej wyspy, jakiejś mniejszej, żeby coś ogarnąć sobie. Mi się wydaje, że też Raft tutaj dobrał mi taką wielką wyspę przez pryzmat tego, że ja już y, troszeczkę przegrałem tutaj. No i dlatego tak mi się wydaje. No ale dobra. E, nie jedz tego. Opie. Dobra. Możemy sobie już stąd odpływać. Nie widzę tutaj przyszłości, ale możemy zrobić tak, że jeszcze coś sobie tu ogarniemy. Potrzebuję wędkę. Zrobiłbym sobie węd-, wędkę, wędka, wędka. Tu jest wędka. Jest lipa z linami ogólnie. No dobra. E, możemy tutaj cały czas żerować na moich... Na tych, e, na moich burakach. Zróbmy sobie tak. Robimy tak. Deskę, weźmiemy sobie wodę, dajemy to tu. No i uciekam. Ty mendo ruda. Dobra. Weźmy, po prostu odpłyjmy gdzieś na jakieś szerokie wody, znajdźmy jakąś inną wyspę. Weźmy tutaj już w ogóle, nie wracajmy do tego tematu, bo to jest, to jest hicior, że takie coś się odwaliło. Ja, ja nie rozumiem, czemu takie coś się stało. E, I tak, teraz jak tutaj będzie się ogólnie to wszystko działo, to w międzyczasie będę chciał z wami troszeczkę pogada-, pogadać na temat tego, co ostatnio się dzieje na moim kanale, jak to wszystko wygląda. W ogóle patrzcie, co mogę teraz zrobić. Tyle rzeczy mogę stworzyć, że to jest hicior. No jestem mega szczęśliwy. Jak mogę śrubkę zrobić? Taki gruby <laughs> gwóźdź. Dziwna nazwa. No i tak, jestem bardzo szczęśliwy, zważywszy na to, że wychodzi nowe D L C do farminga. To jest taka rzecz, o której chciałem wam naprawdę powiedzieć, bo jednak farming to jest taka no, główniejsza seria na moim kanale. Nowe D L C wychodzi. Nie miałem w ogóle czasu, kiedy wam, wam, wam o tym powiedzieć. Dopiero bym powiedział w następnym odcinku z, z tego, z, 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 no z farminga. No tak to wiecie, działamy sobie cały czas. Dobra, bierzemy sobie wodę, bo już pewnie się nam ogarnęła. Teraz sobie kolejną wodę bierzemy. No i szukamy cały czas tego, tego lepszego jutra. Tak to mogę powiedzieć. Ale jest tragedia, to jest taka tragedia, moi drodzy.
Ja liczyłem na to, że, że jakoś fajnie uda mi się zeksplorować tę wyspę dzisiaj, że będzie em, ciekawy temat na odcinek, będziemy mogli sobie trochę więcej tutaj pogadać, pozwiedzać i, i porobić coś fajnego. A tu wychodzi tak, że... Myślałem, że tam jakaś kolejna wyspa jest. A tu wychodzi tak, że jest lipa totalna, bo... O, gra się chyba sama zapisała. Lipa totalna, bo ten, bo... No, ciężko jest z tą wyspą. Nie ma wiatru w ogóle, to jest ciekawe. No, płyniemy gdzieś, gdzie będziemy mogli... Gdzieś, gdzie będziemy mogli zrobić więcej rzeczy ciekawych. Gdzieś, gdzie będzie jakaś wyspa kolejna, bo na razie to jest, to jest tragedia po prostu. Nie, nie dzieje się nic ciekawego tutaj. E, dobra. E, możemy sobie coś tu z wyspą porobić, znaczy z wyspą, moją tratwą. E, potrzebuję młotek. Idź stąd. Dobra, patrzcie, udało się. Mamy rzeczy z tego rekina. Fajnie, superancko. No, mamy głowę rekina. Ja wiem, że to można ubrać, co nie? Jakby to wyglądało? Patrzcie, głowa rekina. Au, au. Ej, cały czas kierujemy się w stronę tej wyspy. Nie chcę tam płynąć. Mogę gdzieś odpłynąć gdzie indziej? Bo ta wyspa mnie na tyle wkurzyła, że ja już mam dosyć jej. Mm, dobra. No chyba, że tak gra nam każe tam płynąć, no to okej, no to popłyniemy bardziej tam, no i tyle, no. Niech, niech będzie. Ściągam to, bo to nie ma sensu. No. E, wracając do tematu D L C, ogólnie nie mam desek nawet już, ale jest tragedia. Myślałem, że mi to je. Nie mam desek, nie mam niczego. Ta, ta wyspa naprawdę by mi się mega przydała. Może tam wrócimy, co wy o tym sądzicie? Podpłyńmy sobie. Spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy jeszcze raz tego dzika gdzieś tam złapać za rogi, jak to się mówi. No i spróbujemy to ogarnąć, no bo jednak to nie może, moi drodzy, być tak, że my się tak szybko poddajemy jednak. No kurde, tyle tutaj rzeczy zrobiliśmy, tyle, tyle nam się udało pogadać o tym, pogadać. Tyle nam się udało stworzyć tej, tej całej historii, materiałów, tych, tych, tych rzeczy, że, że no po prostu szkoda, że aż tutaj odpuścić, wiecie chyba o co chodzi. Teraz chyba nie mam nawet desek, tak by the way. Jest totalna lipa z deskami. Mogę stworzyć w ogóle ten? Ja nie mam niczego. Jak ja tam będę walczył? Ale jest tragedia ogólnie, ty. Co ja tu robię? No ja jestem jakimś to... Jestem biednym rozbitkiem, kumacie to? Jestem biednym rozbitkiem. Nie dość, że jestem rozbitkiem, to, jeszcze, to, to jeszcze biednym. I takim bardzo biednym, więc... Co tu się w ogóle dzieje? Czemu takie coś się odwala?
Nie wiem, masakra, masakra. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie następne odcinki z Rafta, z Farminga, czy ogólnie z innych, z innej gry być może. Jest tam ten dzik. Ten dzik mnie tak wkurza, że ja nic nie, że ja nic nie mogę z tym zrobić, że no po prostu nie wierzycie, moi drodzy. No nie uwierzycie mi. Tak, za dniem, aha, bo to jest dzień. Dobra, tak mnie ten dzik wkurza. Najchętniej to ja bym go wziął za rogi i bym mu powiedział tak: dziku, uspokój się, bo to jest moja seria. Ja tutaj chcę dobrze wszystko zrobić i chcę, żeby to fajnie wyglądało, a nie, że to będzie taka lipa, że ty mnie atakujesz, że nie dogadujemy się w ogóle i, i, i ten, ten, i ten teges. Tak być nie może, moi drodzy. Chyba mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi i że przekaz dobry jest. Złapałem te, czy nie? To jeszcze bym wziął. Dobra, sprawdźmy, czy mogę stworzyć. Brakuje mi jeszcze jednej tej. Dobra, super. Zostawiam. Złapmy tego dzika tu. Złapał mnie skubany. Dobra, patrzcie, udało się go. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, byczku, chodź, dobra. Ej, bierzemy tego dzika, szybko, skórę, wszystko mamy, patrzcie, ile mamy rzeczy. Super, mega, mega, podoba mi się to. Ej, możemy, czy możemy zrobić kotwicę teraz? Czy raczej lipnie? O, lipnie i to bardzo lipnie. Jeszcze ten mnie musiał... Ja cię kręcę, no coś ty mi zrobił, chłopie? Eee... Mogę to wziąć? Nie mogę, ty. Dobra, idziemy spać. Ej, a on mi może zaatakować tutaj podczas tego? Nie, nie może. A, no i nie atakuj mnie, ty kurde. Dobra, ogólnie lecimy zdobyć tu jak najwięcej rzeczy. Mogę te drzewo ściąć? A to jest siekiera? No tak, to jest siekiera. Czemu ja to drzewo nie mogę ściąć? Dobra, spróbuję zdobyć tu jak najwięcej rzeczy ogólnie, bo fajnie by było. Ja pidu. Ej, dwie już, dwa dedy już miałem. Dwa dedy już w tej... Co tu się ogólnie odwala? Ale ja z tym nubem. No kurde, noż... Ja nie mam w ogóle je, czy, czy, czym zniszczyć tutaj jak, jakichkolwiek tych rzeczy.
Mogę coś tutaj pozyskać ogólnie, czy nie? Dajcie mi coś, proszę. O, biały kwiat, super. Tam jest jakaś, jakiś stwór. No ja nie mam nic, ja nawet nie mam jak stworzyć tego. Kumacie to? Ja nawet nie mam jak stworzyć siekiery. Jest tragedia. Jest totalna tragedia. Jest taki Lipton. Musimy tutaj trochę... Jak, jak się robi ogólnie siekierę? Deska, lina, kamień. Mam, mam coś z tych rzeczy? <laughs> Nic. Kamień mam, dobra. Czyli deski. No, czy ja uzyskam stąd tyle desek? Ten mnie atakuje, walony śmieć. Oby ci wszyscy... No odejdź od tego. Dobra, to już chyba jest koniec. Ja, ja, ja chyba ogólnie nie dam rady tu nic zrobić. Spadamy stąd. Ogólnie. Spadamy stąd. Zapiszę sobie świat. Spadamy stąd i zobaczymy, jak to będzie dalej, bo wkurza mnie, mnie to wszystko tu. Ten ptak. To, że to... Kurde, no masakra. <laughs> Ja zaraz coś tu odwalę. Ja tu zaraz coś takiego odwalę, żeby nawet nie uwierzycie. Jest taka tragedia. Ja dwa razy zginąłem już. Idź stąd, proszę ci, idź stąd, chłopie, ja chcę tylko sobie pograć w rafta. Chcę por... I tu są naprawdę tylko trzy dedy i co, później jest koniec gry? Dajcie mi znać w komentarzach, bo ja nie wiem, jak to jest. Tylko, serio są tylko trzy dedy? Jeśli tak, to jest totalna lipa. Szczerze, powiem wam. No odejdź ode mnie, kurde ty. Ty, ty cieniasie. Ej, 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 bo jeszcze rekin mnie zaraz tutaj wkąsi i będzie w ogóle totalny, totalna słabizna. Dobra, jak widzicie, patrzcie, pod, podpłyniemy sobie z tej strony. Niestety ja, ja nie mam żadnej... Aż mi głosu zabrakło. Nie mam żadnej możliwości, żeby zrobić ten, siekierę. No i tu już jest, tu już jest duży problem. Deski, liny. No niestety, no ja no nie mogę nic tutaj poradzić na to. Chyba dzisiaj tej wyspy nie będziemy eksplorować. Ale zobaczcie sami, jak ona super wygląda. Serio mówię. No nie mogę wam zapewnić tej eksploracji. Dzisiaj były dwa dedy, ogólnie to jest tragedia. Nie wiem, jak ja mogłem dopuścić do czegoś takiego. Przecież to wstyd jak sto pięćdziesiąt. Ej, udało mi się tego dzika uciukać. No a nagle przyleciał ten chłop i mi rzuca jednego kamienia. Ja odszedłem przecież. To jakim cudem takie coś się wydarzyło? Nie rozumiem tego. Serio tego nie rozumiem. Mam nadzieję, że, że nie będę już ginął więcej razy, bo, bo ogólnie zaraz będzie tragedia. No, co ja mam wam więcej powiedzieć? Chyba, e, chyba wiecie, jak to z, z tym raftem. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jak to jest z tymi śmierciami. Czy ja mogę mieć jedną śmierć, dwie śmierci, czy ile już nawet desek nie mam. Ja, ja nie mam jak... jak to, tu, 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 tu jest masakra. Ja coś tu ogarnę, czy nie? Dobra, popłyńmy gdzieś indziej. Nie wiem. Nie wiem, nie, nie wiem, co mam zrobić. Dobra, zapiszmy.
Ej, ja nie mogę mu nic zrobić nawet. On mi moją siatkę całą zje. No i stąd, chłopie. <laughs> Przykro, przykro się to ogląda. Dobra, zapisałem jeszcze raz świat, żeby nie było lipy. No i co? Ogólnie wypływamy gdzieś bardziej w dal, żeby znaleźć jakieś przedmioty. E, opuszczamy niestety tę wyspę. E, miałem to zrobić wcześniej, bo teraz to jest... Teraz to jest masakra. Ja nic nie mam, nic nie posiadam. Jestem totalnym gołodupcem. A, to, a tam takiego drewna normalnie nie znajdę gdzieś? No nie znajdę pewnie. Szkoda, szkoda. Wiecie co, moi drodzy? Napiszcie mi w komentarzach, pomóżcie mi jakoś, dajcie mi znać, co mam robić, żeby, żeby to przeżyć. No a w tym odcinku to już by było na tyle dzisiaj. Dzisiaj serio, bardzo smutny odcinek, pełen, pełen nie-, nieprzyjaznej atmosfery. No i będziemy musieli widzieć się już w kolejnych odcinkach, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Moja postać się z wami żegna. No, miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od którego oglądacie ten odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę oraz suba. Trzymajcie się i widzimy się już w kolejnych materiałach. No to nara, nara, elo!